Taka refleksja mnie naszła, bo dzisiaj mamy dzień zaduszny, ale nie ma znaczenia, kiedy słuchasz tego nagrania. Co zostawisz po sobie tutaj, na ziemi, kiedy przyjdzie na to czas? Ty pokazujesz się jako iskierka, jako ktoś, kto przynosił i przynosi wciąż ludziom nadzieję, miłość, szansę. Jesteś osobą bardzo opiekuńczą. Będą o tobie ludzie bardzo dobrze mówić, <laughs> bardzo dobrze myśleć. I ty stworzysz jakieś dzieło, zbudujesz coś dosłownie albo w przenośni. Może to być twoje dzieło, też jakiś mm, przekaz słowny, czy wiedza, którą będziesz się dzielić. Może to być dosłownie dom, budynek, jakiś projekt, ale stworzysz coś, zbudujesz coś, mm, gdzie inni będą inspirować się tobą, twoją wiedzą, twoją mądrością, twoim podejściem. Stworzysz coś unikatowego, ponadczasowego. I no, pokazujesz się jako ktoś, um, kto nawet po odejściu z tej ziemi będzie wspierać i rozświetlać mieszkańców. Ty tak naprawdę w pełni nie odejdziesz z tej przestrzeni. Um, możliwe, że będziesz oddelegowana, oddelegowany jako ktoś, kto będzie opiekował się e, mieszkańcami, ktoś, kto będzie bardzo mocno pracował w sferach subtelnych, by mm, wprowadzać tutaj energię miłości, e, spokoju. Na pewno będziesz słynąć z czegoś wyjątkowego, tak? Ludzie namacalnie też będą wracać do rozmów z Tobą, do chwil z Tobą, do Twojej mądrości. Może będą odwiedzać miejsca, które zbudujesz. To, co Ty robisz teraz, um, przyczyni się do bardzo dużego dobra. No, kochani, <laughs> taka refleksja. Także wszystkiego dobrego. Pa, pa.